Kino latynoamerykańskie i skandynawskie zdobyło w Polsce spore grono wielbicieli. Dziś dla nich dobre wiadomości. Zapraszam na aktualności filmowe.
Dziś oprócz premier tygodnia także podręcznik reżyserii filmowej oraz reportaż z planu produkcji filmowej sfinansowanej przez internet.
Ekranizacja kultowej w całej Ameryce Łacińskiej książki, głośna już melancholijna komedia z Urugwaju i mroczny kryminał ze Szwecji. Oto premiery tego tygodnia.
Whisky to drugi film duetu Juan Pablo Rebella i Pablo Stola, którzy zwrócili na siebie uwagę debiutem fabularnym dwadzieścia jeden watów, nagrodzonym między innymi Tygrysem na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Rotterdamie. Podczas gdy dwadzieścia jeden watów było autobiograficzną, młodzieżową wypowiedzią, Whisky opowiada o sześćdziesięcioletnim Jacobo, właścicielu podupadającej fabryki skarpet, Marcie, jego zasłużonej pracownicy oraz Hermanie, jego bracie. Kiedy od lat mieszkający w Brazylii Herman zapowiada swoją wizytę, Jacobo prosi Martę, by przez kilka dni udawała jego żonę. Cała trójka zaczyna prowadzić grę, która wyrywa ich z monotonii codzienności i która poprzez sieć drobnych kłamstewek odsłania kilka ważnych prawd.
Ya empezó, ya empezó.
Wystarczy, zaczynamy.
Gol.
Gol.
Uno a uno es un empate.
No to po jednym.
Dale, Marta, vení, jugá.
Remis. Chodź, Marta, zagraj. Nie, nigdy nie grałam.
Dale, vení, es fácil, agarrás esto.
To łatwe.
Jacobo te enseña.
Bierzesz to?
Antes siempre jugábamos, siempre ganaba él, por supuesto.
No chodź, Marta, spróbuj.
Estaba parejo.
Ta absurdalna komedia o intymności i samotności podbiła serca publiczności i krytyków, którzy chwalili ją za humanizm, powściągliwość, perfekcję i humor. Okrzyknięto ją nawet jednym z najważniejszych filmów latynoamerykańskich ostatnich lat. Film Whisky otrzymał między innymi nagrodę Fipresci na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Cannes w dwa tysiące czwartym roku oraz nagrodę Goya dwa tysiące piątym dla najlepszego filmu hiszpańskojęzycznego.
Ahí está.
O, właśnie tak.
Un poquito más fuerte.
Dokładnie. Trochę mocniej.
Es.
O, widzisz? No nie, dwoje na jednego.
Contra uno. Está robado.
Książka Jorge Franco Ramosa, na podstawie której powstał scenariusz filmu Rosario Tijeras, zyskała status kultowej wśród młodzieży w całej Ameryce Łacińskiej. dwadzieścia pięć tysięcy egzemplarzy tej książki sprzedano w Kolumbii w dwa dni, a główna bohaterka stała się narodowym mitem. W ciągu pierwszych pięciu dni od premiery film obejrzało ponad pięćset tysięcy widzów. W dwa tysiące szóstym roku na siódmym Festiwalu Filmów Latynoamerykańskich w Warszawie Rosario Tijeras zdobył nagrodę publiczności. Czy ktoś może mi pomóc? Niech ktoś mi pomoże. Ona umiera. Tędy proszę. Spokojnie, Rosario. Prosto na operację. Nie możesz mnie opuścić, słyszysz?
Al quirófano.
Vos nunca te vas a morir.
Proszę.
¿Entendés?
Nie opuszczaj mnie.
Señor, por favor.
Doktor Ventura proszony jest natychmiast na salę operacyjną.
Urgente, a cirugía. Joven, por favor, joven.
Młody człowieku, podejdź tu.
Un momento.
Za chwilę.
Mira, ¿cómo se llamaba la muchacha?
Jak się nazywa ta kobieta?
Se llama
¿Cómo se llama?
Jej nazwisko. Jak się nazywa?
Rosario.
Rosario. Akcja filmu dzieje się w latach osiemdziesiątych w Medellin, gdzie panują narkotyki, wojny gangów i powszechne ubóstwo. Na tym tle rozgrywa się opowieść o płatnej morderczyni, pięknej Rosario o przydomku Tijeras, czyli nożyczki. Rosario jest piękna i inteligentna, mieszka w slumsach, ale romansuje z dwoma młodymi mężczyznami z bogatych rodzin. Jej obsesją staje się chęć odpłacenia światu za doznane krzywdy, więc zaczyna zabijać z wielką pasją.
Ese hombre es importante.
Ten facet jest ważny.
Ese hombre es importante para nosotros.
Jest ważny dla nas.
Es importante para vos y es importante para tu hermano.
Jest ważny dla ciebie i dla twojego brata.
Lo único que te pido es que lo trates bien.
Proszę cię o to, byś była dla niego miła.
¿Me oíste, Rosario?
Słyszysz mnie, Rosario?
Si necesitas algo, pedíselo a Rosario.
Jeśli masz na coś ochotę, to poproś ją.
Posępny i surowy Wallander jest jedną z najdroższych szwedzkich produkcji ostatnich lat. Został nakręcony na podstawie jednej z bestsellerowych książek Henninga Mankella, najpopularniejszego dziś pisarza kryminałów w Europie, który stworzył kultową postać komisarza Kurta Wallandera z nadbałtyckiego Ystad. Akcja filmu dzieje się w małym miasteczku, za którego schludną fasadą czai się mrok i zło. Ktoś infiltruje posterunek policji, manipuluje policjantami i dezintegruje pracę posterunku. Ta tajemnicza postać wydaje się być wszechobecna i niewidzialna.
Hallå? Hallå? Hallå?
Wallander w reżyserii Petera Flinta odniósł ogromny sukces frekwencyjny w Szwecji. Obejrzało go ponad trzysta tysięcy widzów. Na festiwalu filmów policyjnych w Koniak Wallandera uznano za najlepszy film policyjny i nagrodzono dwoma prestiżowymi wyróżnieniami. Nagrodą jury pod przewodnictwem Jonathana Demme oraz nagrodą dla najlepszego filmu przyznawaną przez jury złożone z oficerów policji. Według recenzentów w tym kryminale mamy do czynienia ze straszeniem na serio, bez mrugania okiem do widza.
Nakładem wydawnictwa Wojciech Marzec ukazała się książka Sztuka reżyserii filmowej. Gościem aktualności filmowych jest reprezentująca wydawnictwo pani Alicja Maras. Witam panią.
Dzień dobry, witam.
Kiedy ta książka ukazała się w Stanach Zjednoczonych, od razu stała się wielkim sukcesem.
Dokładnie. Książka stała się wielkim sukcesem z, przede wszystkim z tego powodu, iż nie jest typową książką do reżyserii filmowej. To znaczy nie koncentruje się, autor nie koncentruje się tak bardzo na aspektach technicznych pracy reżysera, ale przede wszystkim na pracy z aktorem, nad rolą aktorom, na, aktora na kreowaniu postaci przez aktorów. W związku z tym, jak sam autor mówi, książka stanowi niekiedy prowokujące omówienie tego rzemiosła ze względu na to, że jest tak niby tak daleko, a jednocześnie blisko aspektów technicznych, ale bardziej jednak jest tutaj nacisk położony na pracę nad aktorem i, i jak dany aktor będzie prezentować daną postać.
My darling, how will we make a living if our clientele doesn't have access to our product?
Z czego będziemy żyli, jeśli klienci stracą dostęp do produktu?
Well, we'll have all the money in Malkovich's bank account.
Będziemy mieli pieniądze z konta Malkowicza.
Plus, he does get acting work occasionally.
A poza tym będzie czasem grał. Nie, błagam.
Shut up! We're trying to think here.
Zamknij się, próbujemy myśleć.
Jak ta książka została przyjęta w Polsce? Kto ją dla Państwa recenzował? Jakie te były te pierwsze recenzje?
Pierwsze recenzje z rynku są bardzo dobre. Przede wszystkim dlatego, że jest to pierwsza książka na rynku polskim poruszająca dany temat, skierowana do profesjonalnych, ale i tak, reżyserów, ale także dla amatorów. Książkę recenzowali między innymi pan Janusz Majewski, pan Juliusz Machulski, pan Robert Gliński, ale także aktorzy młodszego pokolenia, reżyserzy młodszego pokolenia, pani Agnieszka Trzos i pan Tomasz Szafrański. Także książka została przyjęta ciepło. Tak naprawdę do tej pory nie otrzymaliśmy żadnych negatywnych recenzji, w związku z tym jest to dla nas kolejny powód do dumy i myślimy już o kolejnych książkach, także do reżyserii.
Zdradzę panu teraz moją tajemnicę. Widzę nieżywych ludzi.
Kto jest autorem sztuki reżyserii filmowej?
Autorem książki jest Tom Kingdon. Jest to producent brytyjskich i amerykańskich produkcji, a także wykładowca reżyserii na wielu uniwersytetach i w szkołach filmowych. W tym momencie akurat piastuje funkcję profesora nadzwyczajnego w Emerson College w Bostonie.
Co znajduje się w tej książce? Jakie tematy porusza i jak ten materiał jest zorganizowany?
Książka jest skonstruowana w sposób bardzo, wiedza jest bardzo usystematyzowana w tej książce, mianowicie zaczyna się od tego, jak należy robić film, poprzez produkcję aż do postprodukcji, czyli zawiera wszystkie potrzebne materiały, wszystkie potrzebne materiały w pracy reżysera. Bardzo dużą wagę przywiązuje reżyser do, do pracy bohatera nad daną rolą. Bardzo dużo czasu poświęca etapowi postprodukcji oraz produkcji. Czyli wszystko od momentu napisania scenariusza, analizy danego scenariusza, poprzez właśnie kreowanie postaci, po ustawienia świateł, po dźwięk, kostiumy, aż do montażu filmu.
Co się tu dzieje? Złapali mojego wnuka. Wybierają ludzi do wywózki. Co im zrobią? Przestałem wierzyć w Boga.
Jakim językiem jest, jest pisana ta książka? Jaką ma formułę i czy zawiera przykłady?
Książka zawiera bardzo dużo przykładów różnych filmów, od filmu Chicago, od musicalu Chicago po filmy Zielona Mila, Być jak John Malkovich i wiele innych. Natomiast bardzo dużą rolę odgrywa w tej książce także doświadczenie autora właśnie w pracy reżysera, w pracy reżysera nad filmami, nad dokumentami, nad programami telewizyjnymi, a także nad wykreowanie tego, tej całej pracy ze studentami, czyli podczas jak gdyby analiza tego wszystkiego, co, co miało miejsce na zajęciach na uniwersytetach, w szkołach filmowych.
The horses snort and whinny.
Konie rżą, wyczuwając jej podniecenie.
They, too, seem to be feeling her passion. The camera moves in on the nostrils of the horse as the buckboard <laughs> begins to shake.
Najazd kamery na końskie nozdrza i rozkołysany powóz. Wyobrażasz sobie?
Steve recommended that script.
Steve mi to polecił.
He says they're really hot for it over at Universal.
Mówi, że Universal chce to kupić.
They're gonna have a bidding war.
Ta książka nazywana jest przez niektórych jedynym naprawdę profesjonalnym podręcznikiem dla reżyserów. Czy jest skierowana tylko do profesjonalistów?
Książka w głównej mierze jest skierowana do profesjonalistów, natomiast tak naprawdę wszyscy zainteresowani tematyką filmową i zawodem reżysera mogą odnaleźć coś dla siebie. Począwszy od kinomanów, po osoby zainteresowane w przyszłości ścieżką kariery właśnie na stanowisku reżysera, po krytyków filmowych, którzy dostają doskonałą bazę wiedzy do tego, aby później chłostać twórców filmu za to, że zrobili coś tak albo nie, a nie inaczej. Więc to jest bardzo szeroki krąg odbiorców tej książki.
Okazuje się zatem, że bardzo przydatna lektura. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Upadek mojej klientki spowodowało połączenie alkoholu i jazzu. Jesteś William McKinley? Widziałam, jak cię aresztowali. Pół Chicago. Takiej reklamy nie można kupić. Chcesz rady? Trzymaj łapy z dala od mojego adwokata.
Dziś reżyserzy nie są tylko twórcami filmów. Muszą umieć zabiegać o pieniądze, często w niekonwencjonalny sposób. Tak jak Artur Wyrzykowski, autor filmu Wszystko. Zapraszam na reportaż z planu.
Pomysł na stronę internetową zrodził się już pół roku temu i to powstało z potrzeby. To znaczy ja w którymś momencie zostałem całkowicie sam i nie, nie miałem pieniędzy na film. Wiedziałem, jak trudno będzie je zdobyć, ponieważ chciałem zrobić ten film w pełni profesjonalnie, wiedziałem, że to będzie kosztować kilkadziesiąt tysięcy złotych. Pomyślałem, że będzie łatwiej namówić więcej osób do wpłacenia mniejszych kwot niż kilka osób do wpłacenia większych. I, i na tym pomyśle oparłem całą stronę internetową. I też miałem nadzieję yy, na to, że, że gdzieś ta idea, z uwagi na to, że jest pierwsza, zyska mm, jakąś przychylność mediów, że, że gdzieś to się pojawi, pojawi, pojawią się informacje o tym i tak się rzeczywiście stało. Wsparcie jakie medialne, jakie otrzymuję, jest po prostu kolosalne, szczególnie teraz przy zdjęciach. Także bardzo dziękuję wszystkim mediom, które o tym cokolwiek powiedziały. Gdyby nie media i dziennikarze, którzy promowali e, nasz projekt, nie byłoby tego filmu, to trzeba sobie powiedzieć. No ale przede wszystkim nie byłoby tego filmu, gdyby nie internauci. Przez pół roku, przez kilka miesięcy swoje pieniądze podarowało mi ponad dwieście osób i uzbierałem kwotę ponad dziesięć tysięcy złotych od samych internautów. Do tego trzeba dołożyć dwadzieścia tysięcy złotych nagrody, jaką dostałem od Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej i te pieniądze pozwoliły nam rozpocząć zdjęcia. Film, jaki robimy, będzie filmem o miłości, komedią. Nie romantyczną, nie jest to typowa komedia. Jeśli chodzi o, o gatunek, to troszkę tutaj eksperymentujemy, to znaczy, że, że gdzieś staramy się to mieszać. Chcemy robić komedię, która w którymś momencie wyhamuje i, i na końcu będzie poważna. Chcemy przebijać to pewnymi scenami, które, które nie mają zadania rozbawić widza, które... Ja bym chciał, żeby, żeby się widz też wzruszył na tym filmie i ideałem, po prostu ideałem byłoby, gdyby, gdyby część ludzi to oglądała i się śmiała, a część yy, by powiedziała, że to nie jest śmieszne, że to jest smutne. I tak jest przy czytaniu scenariusza, że bardzo dużo ludzi mówi, świetna komedia, super śmieszne, ale dużo ludzi mówi, nie, przecież to jest smutne, przecież to wcale nie jest śmieszne. I gdyby takie były reakcje po filmie, to by było wspaniale po prostu. Historia, jaką opowiadam, jest dość prosta, jest właściwie bardzo prosta. To jest krótki metraż, więc, yy, więc ciężko na opowiadanie czegoś, czegoś bardziej rozległego. Gra w tym kilka osób i, i cała oś akcji jest osadzona na linii bohater, którego gra Mateusz Banasiuk, i kobieta jego życia, którą gra Marta Żmuda-Trzebiatowska. Fabuła opiera się na tym, że on kocha ją, a ona jego nie. Ma, ma chłopaka. Antek Pawlicki się wcie, wciela w rolę jej chłopaka i, i nasz bohater bardzo się stara zdobyć jej serce. No i czy mu się uda, to obejrzymy film. Oczywiście bardzo chcemy, żeby mu się udało, ponieważ to jest komedia i jest o miłości, to spodziewamy się jakiegoś zakończenia, ale też nie, nie do końca. Jeśli chodzi o bohaterów, to yy, przede wszystkim główny bohater, którego gra Mateusz, no to on jest bardzo ze mnie wzięty. To znaczy ten scenariusz, bo tu musimy sobie powiedzieć, jak to w ogóle powstało. Więc ten scenariusz powstał w ten sposób, że ja kiedyś stałem przed lustrem i myślałem dokładnie to, co myśli nasz bohater stojąc przed lustrem. Po czym pomyślałem, że mogę to zapisać i zapisałem scenariusz, który później był w szkole konsultowany. I od momentu tego lustra do momentu dzisiaj, kiedy to kręcimy wszystko, minął, minął, minął ponad rok i, i właśnie z moich myśli, które gdzieś tam były prawdziwe, autentyczne, nagle robimy wielką produkcję, o której mówią media, którą się interesuje mnóstwo ludzi i mnóstwo ludzi poświęca swój czas i pieniądze, żeby dołożyć jakąś cegiełkę do tego. Także to wszystko się zaczęło gdzieś tam przed lustrem i to jest historia autotematyczna, nie autobiograficzna. To się nie stało, to o czym ja mówię, ale to są moje myśli, moje spojrzenie na świat, bardziej z tamtego okresu. Teraz myślę, że się wiele nie zmieniło, że raczej to ciągle jestem ja, że ten bohater na ekranie nie, to, to, to jestem ja. Jeszcze są rodzice, którzy też są gdzieś przerysowani jakby w stronę negatywną. No nie, no to pozostałych, pozostałe postacie to już, już jakby czerpałem z głowy. To, to nie jest autentyczna, autentyczna kobieta życia i, i, i autentyczni rodzice. Raczej to gdzieś już było dowymyślane do, do, do historii, jaką chcę opowiedzieć, o tak. W przypadku rodziców to mógłbym ich określić mm, sformułowaniem straceni ludzie bez marzeń i wiary w cokolwiek i to pada w filmie. Nasz bohater mówi coś takiego. W przypadku chłopaka, też może posługując się scenariuszem chłopaka naszej bohaterki, to no to debil, po prostu debil. I, i, no i kobieta życia, Marta Żmuda-Trzebiatowska, to jest kobieta, która, która jest po prostu ideałem, no. Jest ideałem. Jak na nią patrzymy, to, to byśmy chcieli ją przytulić, schować do domu, już nie wypuszczać nigdy, żeby była tylko tam siedziała z nami. Kobieta ideał. Forma ma podbijać treść, czyli to, co, o czym jest scena, to, co chcę powiedzieć, do tego dostosowujemy formę i dlatego też niektóre ujęcia będą z ręki bardziej dramatyczniejsze. Większość ujęć jest statycznych z powolnymi dojazdami. To jest jakby taka główna koncepcja filmu, że robimy bardzo powolne dojazdy w odpowiednich momentach, głównie to są offy naszego bohatera. I jeśli chodzi o, o, o kolorystykę, też zależnie od sceny, no na przykład scena z rodzicami w, w mieszkaniu to jest pokój, którego nienawidzi nasz bohater. I tam kamera stoi z perspektywy telewizora, opowiada obiektywnie wszystko w jednym ujęciu i też jeśli chodzi o, o, o kolory później, to, to będzie to zupełnie kontrastowało z jego światem, z tym, kiedy jest Monika, z tym, kiedy on jest sam w pokoju swoim, który lubi.
I, i właśnie takimi rzeczami staramy się podbijać to, co chcemy powiedzieć. Jeżeli mówimy, że rodzice są źli i ten pokój zły, to w ten sposób też stawiamy kamerę i w ten sposób malujemy cały obrazek. Nie mam żadnego mistrza, z którym bym się identyfikował i, i, i z którego bym czerpał. Czerpię z filmów. Znaczy, nie, nie, idę do kina, jakby uważam, że kino jest miejscem, gdzie się można nauczyć najwięcej, jeśli chodzi o robienie filmów. I tam przysiaduję często i tam się uczę najwięcej. Także poszczególne filmy, które oglądam, staram się z każdego coś dla siebie wyjąć. E, bardzo dobrze się ogląda filmy złe, bo wtedy się człowiek uczy najwięcej na złych filmach. Na dobrych to jest często tak, że po prostu się się rozpływam i, i nic. I nic. I gdzieś tam pozostaje tylko inspiracja, ale, ale ciężko tego sobie prze, przeanalizować. A, ale i było kilka osób w moim życiu, od których się bardzo dużo nauczyłem. Myślę, że tutaj mogę wskazać dwie osoby. Pan Andrzej Wajda, u którego byłem na kursie w przedszkole filmowe, kiedy jeszcze byłem w liceum. I też był tam pan Wojciech Marczewski, też go trzeba wymienić. No i Maciej Ślesicki, u którego się uczyłem dwa lata i to jest człowiek, od którego się nauczyłem najwięcej. Uważam, że jest bardzo dobrym pedagogiem, bardzo dobrym reżyserem i bardzo otworzył mi głowę na pewne rzeczy. Także od tych ludzi się nauczyłem bardzo dużo i, i też spotykam cały czas inne osoby, od których też chłonę wiedzę. Ale tak jak mówię, kino jest takim miejscem, największym moim autorytetem filmowym jest kino. Mam świadomość, że, że mój film, ten jak i następny, będą adresowane głównie do ludzi młodych, którzy chodzą do kina. To jest inny sposób odbierania filmu, inna wrażliwość i gdzieś tam osoby, które przesiadują przed telewizorem, są już tak zniekształceni, że nie wierzę, że to do nich trafi, po prostu nie wierzę w to. Tym filmem ja już powiedziałem, to ja i teraz wszyscy patrzą i powiedzą, no dobrze, no to ty, ale co masz do powiedzenia? I, i dopiero robimy ten film i, i, i gdzieś będzie ta ocena. Eee, nie obawiam się, nie obawiam się, czy, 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 czy będą takie sytuacje, że powiedzą, ojejku, zrobić taką akcję, taka strona, taki film, że, że przecież to jest taki średni, to jest nawet, nawet nie jest dobre. Nie, myślę, że, myślę, że to będzie dobry film. Jest to wymyślona konstrukcja, gdzieś wiele miesięcy na tym spędziliśmy, wkładamy to w to mnóstwo pracy i będzie to rzeczywiście kawałek profesjonalnego kina. Bardzo w to wierzę, wszyscy w to wierzymy i, i gdzieś chciałbym, żeby to była, żeby to było wejście gdzieś do, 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 do dalszego etapu, bo bardzo trudno jest zrobić pierwszy duży film w tym kraju. No ja mam ten komfort, że, że już gdzieś moje nazwisko się przewijało w mediach, że, że jeżeli to będzie dobry film, to gdzieś on zostanie zauważony, że będzie pokazywany. No i też poznałem mnóstwo ludzi z branży, także mam bardzo duże ułatwienie w tym momencie. Wystarczy tylko zrobić dobrze to, co mamy zrobić i potem kolejny film przyjdzie nam, myślę, dużo łatwiej. Ej, słuchajcie! Cisza! Proszę o ciszę! Cisza! Drodzy statyści, będziemy robić y, za chwilkę takie ujęcie, kiedy tu się bawicie i tam na podejście i będzie kamera jechała. To jest dość skomplikowane, bo was jest za mało niż potrzeba i będziecie musieli gdzieś tam wracać jeszcze w, w kolejny plan, puszczać kamerę i wracać do, do tyłu. Damy sobie radę. Zanim to zrobimy, to będzie przerwa, a przed przerwą jeszcze potrzebujemy dobrać ujęcie na bar, więc proszę wszystkich, którzy tam byli, nie, nie tych przechodzących, przechodzących też. Dobra, wszystkich na swoje miejsca. Nagramy proste, krótkie ujęcie na patrzącego bohatera, który patrzy i się ślini i widzi, widzi tańczącą bohaterkę. Więc tak, jeszcze kilka minutek, potem będzie przerwa, a potem robimy tutaj wielki bounce, dobrze?
Dziś to wszystko, a za tydzień ostatnie przedwakacyjne wydanie Aktualności Filmowych. Gorąco zapraszam. Do zobaczenia.